Albert, od twojej walki z Witalijem Kliczko minęło kilka tygodni. Przez ten czas udało ci się na zasłużone wakacje?
No tak, zgadza się. Od walki z Kliczką minęło bo już sześć tygodni bodajże, więc y, głównie skupiałem się na wakacjach. Ciężki okres przygotowawczy do tego pojedynku. Walka też ciężka, ciężkie dziesięć rund, więc należy mi się odpoczynek. Odciąłem się od sportu, spędziłem czas z rodziną, właśnie z ukochaną. Wyjechałem na wakacje, wróciłem pełnej energii i chęci do przygotowania się do kolejnej walki.
Bardziej ważny był dla ciebie odpoczynek taki fizyczny czy psychiczny?
I to, i to, i psychicznie, i fizycznie. No, naprawdę nie miałem ochoty w ogóle robić sportów jakiegoś takiego związanego z boksem. Oczywiście tam korzystałem z różnych atrakcji wodnych na wakacjach, natomiast jeśli chodzi o jakiś tam trening bokserski, trening siłowy, więc zupełnie tego treningu nie robiłem. Głównie odpoczynek, leżenie na plaży i korzystanie z życia.
Oglądałeś swoją walkę z Witalijem?
Tak, raz oglądałem. No, wydaje mi się, że troszkę niepotrzebnie chciałem z nim bawić się na szermierkę na pięści, jednak ta jego przewaga gabarytów i styl boksowania predysponował jego właśnie w tej szermierce na pięści, no ale potem już, gdy wydawało mi się, że troszkę bardziej zmęczony, kilka akcji takich otworzyłem się, chciałem trafić jednym mocnym ciosem, wtedy wydawało mi się, że jeżeli go bym trafił, no to miałbym szansę wtedy wykorzystać jakiś kolejny atak, no ale wyśmienity zawodnik, najlepszy na świecie, ogromne doświadczenie, no i cieszę się z mojej postawy, bo spotykam dużo ludzi naokoło właśnie, którzy gratulują dobrego występu, więc wydaje mi się, że było całkiem dobrze.
Właśnie, byłeś trochę zaskoczony, że ludzie tak dobrze odebrali cię, bo wiem, jak są polscy kibice, że po jedna porażka i tak naprawdę spada się z góry na sam dół, a tymczasem no, ta porażka jakoś nie zaszkodziła ci bardzo.
No powiem szczerze, że byłem mile zaskoczony. No oczywiście wiadomo, jestem sportowcem ambitnym, wymagam od siebie dużo więcej, więc do końca nie byłem zadowolony z, te, z tej walki. Wydawało mi się, że mogłem zrobić więcej, natomiast po przeanalizowaniu tego pojedynku doszedłem do wniosku, że faktycznie w tym krótkim czasie to, co zrobiliśmy z trenerem Łapinem, to i tak jest duży sukces. No ale tak jak wspomniałeś, no właśnie kibice nie byli mi <clears throat> zawsze przychylni, natomiast po tej walce dużo miłych słów i naprawdę to zmotywuje mnie do jeszcze cięższej pracy, bo praktycznie teraz będą naprawdę ciężkie pojedynki przede mną.
Jak sobie to oglądałeś, to mniej więcej wyglądało to wszystko tak jak w ringu, czy pewne elementy, których wcześniej nie dostrzegałeś, jakoś zupełnie inaczej teraz odebrałeś?
Znaczy powiem szczerze, no trochę zabrakło mi takiego zdecydowania, za właśnie za dużo tej szermierki na pięści. Wydaje mi się, że jakbym bardziej zdecydowany, troszkę bliżej na nogach podchodził, jeszcze próbował szarpnąć troszkę w tych pierwszych rundach, no to może by troszkę lepiej to wyszło. Natomiast wiadomo, no wtedy bym był też bardziej narażony na jakieś otrzymanie mocnych ciosów. Tych ciosów troszkę w walce było, one się skumulowały i w tej dziesiątej rundzie Nie miałem ochoty już na boksowanie. Ale tak jak mówię, no tylko raz oglądałem tą walkę, więc nie mogę specjalnie dużo powiedzieć. Myślę, że przyjdzie czas na analizę, teraz przyjechałem na obóz i usiądziemy z trenerem, porozmawiamy, obejrzymy tą walkę i myślę, że wyciągniemy wtedy właściwe wnioski do kolejnych przygotowań.
No właśnie, jakie teraz plany przed tobą, bo mówisz, że byłeś odcięty od boksu, a twój menadżer tak w mediach trochę zdradzał, że jakieś tam propozycje w twoją, z-, padały dla ciebie. E, wiesz coś o tym, czy
Znaczy, no faktycznie mieliśmy okres wakacji, natomiast y, łączyliśmy się telefonicznie. Faktycznie jest ogromna szansa na powrót do walki o Mistrzostwo Europy. W rankingu na czerwiec znowu mam trzecią, wysoką trzecią pozycję, więc jak gdyby potrzebna mi jest teraz walka rankingowa po to, żeby jeszcze w tym roku wrócić do walki o Mistrzostwo Europy. Liczę na to, że właśnie wrócę do walki o Mistrzostwo Europy i, i zdobędę po raz kolejny Mistrza Europy. No i wtedy, jeżeli ma się ten tytuł, to jak wiadomo, otwierają się duże perspektywy, bo jednak ten tytuł europejski jest ceniony w Europie.
taka walka na właśnie na przetarcie rankingowa, kiedy mogłaby się tak mniej więcej odbyć?
Z tego, co jest mi wiadomo, no to pod koniec września planujemy walkę rankingową na terenie Wielkiej Brytanii. Termin, data do potwierdzenia. Natomiast, natomiast no tak jak mówię, no teraz zaczynam przygotowania, zobaczymy, jak to będzie wyglądało też od strony sportowej. Mam nadzieję, że dużo nie straciłem. Że popracujemy nad tymi elementami, które gorzej wychodziły podczas tego pojedynku. Będziemy starali się je poprawić. No i jak najszybciej chcę wrócić do walki, do, do boksu i do walki o Mistrzostwo Europy.
Ta walka z Kliczko pomimo porażki dała ci jednak trochę pewności siebie, bo tak naprawdę wytrzymałeś sporo czasu z najlepszym, ciężkim na świecie, a wiele osób skazywało cię na porażkę dosyć szybko.
No to się okaże, to się okaże. Wydaje mi się, że tak, no ale jak potwierdzą to jak gdyby praca na treningach, no i sparingi na oczywiście kolejne walki. No myślę, że teraz trudniejsze zadanie przede mną, że jednak ludzie zobaczyli, że jeszcze mogę coś poboksować w tej kategorii ciężkiej. Ja jestem ciągle głodny sukcesu, wierzę w to, że jeszcze nie powiedziałem ostatniego słowa i będę starał się mocniej pracować i kolejne pojedynki pokażą, czy, czy naprawdę mam ugruntowaną pozycję w Europie i na świecie, czy to tylko był przypadek.
Ten rywal na tę walkę na przetarcie, tę walkę rankingową najbliższą, to będzie rywal z takiej średniej półki, czy poniżej pewnego poziomu już nie chcesz schodzić?
No ostatnie trzy moje pojedynki były bardzo ciężkie, no trzy dwunastorundowe pojedynki z Pianetą, dwanaście rund o tytuł Unii Europejskiej Mistrzostwa Europy, z Widosem dwanaście rund, teraz walka o Mistrzostwo Świata z Kliczko dziesięć rund, więc praktycznie miałem wszystkie trzy pojedynki bardzo ciężkie. No na pewno nie będziemy schodzić poniżej pewnego poziomu, no będziemy chcieli zrobić tą rękę rankingową, która nam pozwoli utrzymać wysokie miejsce w rankingu europejskim. No i dzięki temu zwycięstwu liczymy, jeżeli oczywiście wygram, ale nie, nie zakładam innej wersji. Dzięki temu zwycięstwu jak gdyby wskoczymy do obowiązkowego pretendenta do walki o tytuł Mistrza Europy.
Powiedziałeś, że jesteś pewien, że ta walka będzie miała miejsce w Wielkiej Brytanii. Nie ma takich planów, żebyś zaboksował w końcu po długiej przerwie w Polsce, no bo tą walką z Witalijem Kliczką udowodniłeś, że no cała Polska żyła tą walką, że masz tutaj, jesteś tutaj bardzo popularny.
No oczywiście bardzo bym chciał wystąpić w Polsce, ale Nie wszystkie rzeczy ode mnie są, są zależne, jak gdyby mam mój promotor i menadżer, który się mną opiekuje. Praktycznie mam do niego zaufanie i wiem, że robi dobrą robotę i jak gdyby wszystko jest uzależnione od jego propozycji, od jego planów, które on, które on przygotowuje odnośnie mojej osoby.
Jesteś tutaj na obozie grupy Knockout Promotions, czyli dalej będziesz współpracował z trenerem Łapinem.
Tak, bardzo się cieszę, że akurat trener Łapin zgodził się na dalszą współpracę ze mną. Bardzo jestem mu wdzięczny i mam nadzieję, że przyniesie to efekty i będą widoczne w kolejnych walkach.
Takie treningi czysto bokserskie kiedy zaczynasz?
No powiem szczerze, dzisiaj jest dopiero pierwszy dzień, dojechałem do chłopaków na obóz, wróciłem z wakacji, więc wszystko przede mną, muszę spotkać się z trenerem, usiąść, porozmawiać, ale myślę, że dopiero w Warszawie. Teraz głównie tutaj skupimy się na treningu siłowym i wytrzymałościowym, bo na pewno troszkę braki są po wakacjach.